Gościa! Focus Smoke!
To jest taki gość, który miał wczoraj Geburstag, nie?
Ja.
Słuchajcie, mamy taki numer, który słabo pamiętamy z tekstem, więc bardzo nam pomoże, jak wyciągniecie swoje telefony i odpalicie na nas wasze światełka, żebyśmy lepiej mogli tutaj zobaczyć, co się dzieje na scenie. Dajcie swoje telefony. Zrobimy takie, wiecie, filmowe, nastrojowe światełko. Okej, o. Chyba możemy zaczynać.
Raz.
Kto zaczyna?
Ja zaczynam! Oto moja kabina, tu się wchodzi, naciska, ogląda się z bliska dziś wszystko, co daleko i blisko. Joka, foka, sroka, uka, nieważne, każdy tu ma jasne, nie zgadnę, ktoś tu jest magiem naprawdę. Dalej po lewej ręce, cudów więcej, prędzej, zaraz się zakręcę, pędzę tam teraz. Każdy z was może już wybierać, to nie chcę zwiedzać, proszę czekać, polegać na mnie warto. Proszę bardzo, za mną tu się wchodzi, porusza, cisza, dusza się śmieje, joka, foka, foka, oka, nieważne, każdy tu ma jasne, ja zawsze razem moim pojazdem. I ja wiem, że lem, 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 lem jest fantastą, pisze rzeczy wyższe są zieloni jak ciasto kiwi, dla mnie obrzydliwi, zbyt wyraźni, hałaśliwi, bliżej i zbyt jasno i ciasno. Kiedy będę chciał, zgasną to moja kabina, to moja machina, to moja dziedzina, zaczynaj. Ej, ej.
To ma wycieczka, NP do wewnątrz pudełeczka. Zagłębiam się w struktury budowli stek, który w tej kontemplacji mej procesy zakłócają zewnętrzne ekscesy pojazdem, który zawraca koło głowy, jego kolorowy to mój głowy, a głowy mój to kolorowy jego głowy koło zawraca. Stój, daj spokój, myślenia toku nie prowokuj. Jeden moment, długa chwila, coś mnie tu chwila i łaskocze. Oto ma wycieczka do wesołego miasteczka. Za rogiem czeka na mnie śmiechu beczka. Haha, ciasteczka są tutaj dobre jak nigdzie indziej.
A na miejscu pudełeczka wtem z impetem unosi, porywa diabelski młyn, co przede mną odkrywa obrazy czy dźwięk kontrastu razy do potęgi. Szósty zmysł ciała dla umysłu i ciała to boskie Olimpu rozkosze. Łagoci łatwe i proszę, gdy braknie, tak bywa, wtem z impetem w dół porywa diabelski młyn, co wszystko odkrywa. Oto ma wycieczka, nie wypełnia się karteczka. Syt na narodzin człowieczka. Według Johna Locke'a znów tryska powłoka, a na miejscu wesołego miasteczka stoją otworem podwoje, gdzie pytajników roje, troje, przekroje i badam. Nieujarzmioną mocą poznania władam. Unosi się kolejna powieka, co ciąży, pogrąży CZK, bo za późno zobaczył to, co widzę ja. Oto ma wycieczka do końcóweczki kawałeczka, po miejscu, które będzie mekką, 4-4 kolebką, to nie bajeczka, bowiem istnieje kraina, gdzie wszystko jest naj, więc zaczynaj.
Nie mijając liści, liści, zapuszczam się do iści tajemnego świata. Mam za sobą swego brata w liczbie 2 plus 1. Jestem pewien, że naznacie. To jest wróg, a kto przyjaciel. Nie posiądzie na tym lądzie takie wiedzy, bo nieznane kategorie to. Więc otwieram kolekcję, poproszę o projekcję. Czujcie się jak w domu, komodino, komodemu. I kiedy czas nastanie, usłyszę pukanie pani, przypłynie w winie ukojenie w moim filmie. A to co, jak to? Przecież było to tak dawno. Ten świat, który otaczał mnie bańką, kolorowanką. Widzę to wyraźnie, trójkąt prawdy mówi start, jego jazda gaśnie nie na zawsze. Potem z lotem, błędem, zapędem się swędem. Przez szufladę pełną Marii, rapowej katarzis. Oczyszczona strona barwy tej kameleona. Coraz dalej, dalej, wspaniale ja usłyszałem swoje żale, ale chyba było warto, by lepiej salto. Taśma się kręci, słyszy nasze chęci w pamięci, wierci dziurki opierówki. Ja i kra, czy jest złoty jak czy piach? Jak na teraz odpowiedź jest w 6 literach. Bajera, wyciążek krąży igła wokół rowka, aż patrzy wreszcie na myśli. Bo to jest H, I, P, myśli H, O, P.